No dzień dobry ogółem. O właśnie. To krótki film będzie. Um, dzisiaj nagram coś, co naprawdę jaja urywają. Komentarze. <laughs> Kurwa, ostatnio z komentarzy nagrywałem chyba parę ładnych tygodni temu. Ale komentarz Icy mnie zaciekawił. Pozwólcie, że przeczytam. <clears throat> Dlaczego mu współczujesz? On sam z własnej woli występuje jako taka postać i to jeszcze w czymś takim. Jeśli kiedyś osobiście spotka aktorkę dubbingową Max Caulfield, to opowiem jej, że musi naprawdę mieć niską samą, samoocenę, skoro zgodziła się podkładać głos pod taką postać. To samo zrobię z Victorią Chase, Kate Marsh, a Rachel pochwalę, jeśli wiecie, co mam na myśli. Okej, spoko. Eee, wiedziałem, że on, jeż- że on grał jeszcze tam, gdzie się nie mył. Eee, przepraszam. Ale się odbiło się ogółem. O, kolejna niszczycielka dobrej zabawy, która ma coś do paradokumentów, które robią mm, za ser, se, serialowe cyrki. Lepszy taki cyrk niż idiotyczne młodzieżowe pranki, które y, śmieszą tylko żartowniszów do od siebie boleści. Um, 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 Okej. Jak dla mnie to jest ten sam poziom żenady i jak jeszcze do tego dodamy Life is Strange, Max Caulfield, tworzy nam się jedna <laughs> ogromna żenada. Gryficowa. Kurwa! Gryficowa! Ta sama, co w tamtym roku y, robiła trzecią jebaną wojnę światową z Dark Angelem. Ta sama, która napierdalała się z nim o jakieś tam pierdoły. Ale zaraz zobaczycie wojnę między Eredin, Gryficową, a Icy. No i chyba też mną, ale anyway, to jest po prostu horror in the horror. No dobra, już wróciłem. <clears throat> Jak nie wiesz o pracy aktora? Wiem, że ludzie podkładając, yy, podkładają swój głos pod beznadziejne postacie marnują swoje życie. Bo powiedziała o przyliwy... Yy, jeszcze raz. Powiedziała uprzywilejowana społecznie, która po, popiera patriarchat i seksualizowanie kobiet. <laughs> Poczekajcie, jeszcze raz. Reakcja. Co kurwa?
No przepraszam. Ale aktualnie... Aktualnie. Um, autentycznie zakrztusiłem się herbatą. Ice tea. Zdrówko. O Jezu. Uprzywilejowana społecznie, która popiera... Gryficowa, co ty bierzesz za leki, to nie wiem, ale bierz pół. O seksualizowanie dziewczyn zaczyna się twój toksyczny feminizm i tok myślenia pod tytułem każda dziewczyna nosi, ym, która nosi sukienki i szpilki jest głupia i jest, jest żałosna i tak, y, i to tak bardzo, że potrafi się z ciebie tylko śmiać. Do głowy sobie wreszcie zakoduj, że nie każda dziewczyna chce być chłopczycą jak ty, a właściwie powinnam napisać tokrzy, toksyczną chłopczycą. Mm. W sumie też prawda. Mm. Bla, bla, bla. Oho, fanatyczka patriarchatu się odezwała. A fanatyczka feministek się odezwała. Nie, no dobra. Miałem nie hejtować, ale wiecie, o co chodzi. Czego ode mnie oczekujesz? Tego, że będę nosiła spodnie i chłopcze, chłopczęce bluzki? Wtedy przestanę być fanatyczką partia, patriarch, patriarcha, kurwa mać, patriarchatu, patriarchatu, a ja się czuję dobrze w sukienkach i szpilkach. Dlaczego nie potrafisz tego zrozumieć? Z tobą nie da się dyskutować. No tak, zapomniałem, uprzywilejowani nie widzą w tym problemu. Kurwa, a osoba uprzywilejowana, um, osoba uprzywilejo, uprzywilejowana osoba do nieuprzywilejowanej. Jezu, jaka, jaka trudna języka polska języka, to trudna języka. Co to ma do rzeczy? Co jest złego w tym, że ktoś nosi sukienki i szpilki? Jesteś chora. To niby co dla niszczycielki jest śmieszne. Pff. No czarny formal, yy, ja ci powiem tak. Kto pytał? No witam. Ugłem całe te. O kurwa, ale, ale się rozprawka będzie działa. Ale dobra. <clears throat> Eredin Mar... Eredina kojarzę. Też. No witam, dawno mnie tu nie było. Ale tak się składa, że czasami wpada, wpadałem do Naruciaka la kartona poczytać komentarze i wiecie, co wam powiem? Jesteście obrzydliwe, tak jak tak obrzydliwe żeńska widownia Naruciaka dla Cartoona jest to najbardziej obleśna i zła widownia. Za każdym razem czytam wasze wypociny i jest coraz gorzej. A Gryficowa oficjalnie może siebie nazywać królem patologii? Doprawdy nie rozumiem, jak można być tak zakłamanym, to wy głośno piszecie tak o tolerancji.
Że powinno się szanować ludzi, e, przecież wy nikogo nie szanujecie poza ludźmi, którzy są tacy jak wy, którzy są ubrani tak jak, tak jak wy, którzy mają poglądy jak wy, użalacie się nad tym, jak źle jest dziewczyną gnębioną w szkole, okej. Okay. A same twierdzicie, że jeśli dziewczyna jest chłopczycą, to wspiera jakiś patriarchat i seksualizowanie kobiet. Czy wam już do reszty odbiło, to wam coś powiem. Ja nie lubię chłopczyc, bo każda chłopczyca, którą znam, jest jak Gryficowa. Gryficowa. Jak wszystkie. I teraz co? Będziecie mnie nazywać multikontem Destiny, bo napisałem, że nie lubię chłopczyc? Nie, ona jedyna ma problem z chłopczycami. Zresztą chłopczycy same sobie wyrobiły złą reputację, wy sobie wyrabiacie złą reputację takimi komentarzami, zwłaszcza bezczelność i hipokryzja mnie dobija. Przecież jedna z was kiedyś, gdy tu byłem, napisała mi, że nie mam prawa głosu ze względu na mój awatar. Wy oceniacie czyjś wiek na podstawie awatara, ile już było, ile już takich sytuacji było. Wy mm, jesteście naprawdę normalne, a Narucia, którego tak wielbicie, wy go nie obchodzicie, to on tylko na was zarabia i nic więcej, ale nie jest mi was szkoda. Nawet nie zdajecie sobie sprawy z tego, że jesteście traktowane przez jak, jak przedmiot przez Naruciaka, ale każda z was na to zasłużyła i za gnębienie dziewczyn, które po prostu lubią się ładnie ubierać. I tyle. Za, za twierdzenie, że jeśli ktoś jest bogaty, to z automatu jest głupi i zły. Za wywyższanie się jednej, Jezu, jednej grupy ludzi na każdym kroku i za nazywanie kogoś dzieckiem, bo lubi oglądać bajki, które wam się nie podobają. Nie pozdrawiam! Ale, ale odczytałem to na jednym wdechu. I wydechu. Krystalik, wiemy, że to ty. Sama jesteś chora, będę wypominać, jak pojechałaś po jakiejś dziewczyny, bo przecież noszenie kartonów damą nie wypada. Damą? A nie damą? No nie wiem. To lewaki nie przyjaźnią się z faszystami, to niemożliwe. Ale serio, te rozprawki piszesz, ja... Ja lubię oglądać Naruciaka, ale do niego nie simpuję. Może ty to robisz, ale ja, ale nie ja. Bo uwaga, jestem aromatyczna! Twój awek jest dla mnie tak istotny jak Duda jako polski prezydent. Uuuu. Nie obrażaj prezydenta nadaremno.
A dziękuję, jestem dziwakiem i jest to moja duma, bo normalność jest dla słabych. No, a, a feministki są dla... dla kogo? Może nie będę dokończał, ale wiadomo, o co chodzi. Więc no. <laughs> Krystali to dziewczyna, która miała swoje dramaty mm, i źle się czuła wśród społeczeństwa, więc je obrażała. Dla, miała tak dla te, dla, miała tak samo dra, dramatyczne dramaty jak ty, tylko widzisz, ona się zmieniła, a ty nadal jesteś toksyczna i zła. Nigdy się nie zmienisz, a to, co o tobie napisałem, to sama prawda, żegnaj i nie będę z tobą dyskutował. No to prawda. Nie pojechałem po jej, po, po niej, tylko po jej zawodzie. To ty masz ze mną problem, bo ubieram się lepiej inaczej od ciebie. Uważaj, Eredin, bo... <laughs> O kurde, to jest prawda. Bo jeszcze ciebie uznają za moje multikonto. Swoją drogą prowokowanie ich to sama przyjemność. Wychodzi prawdziwa twarz Gryficowej, dlatego tym bardziej nie rozumiem, dlaczego ty dalej chcesz pomagać ludziom i ich wspierać. Przecież sam widzisz, że ludzie traktują ciebie i twoich przyjaciół jak bydło. Zresztą e, traktują tak samo. No ciebie tak. X D. Mhm. Czy jesteś Krystalik? Fajnie, że się do tego przyznajesz. Krystalik była dziewczyną, po pierwsze. A jeszcze Eredin jest chłopakiem, to, to może... Co, zmieni płeć? Nie. Masz coś do bycia krawcem. Eee, a co tu wspomniała o byciu krawcem? E, a, e, e, e. No. Po drugie, co jest złego w pomaganiu przy noszeniu kartonów? Ehm, a co jest złego, jak ktoś rozjeżdża się, wpada w kartony i umiera? Jak coś, to nawiązanie do Efekt Miłości. Ja, a ty jesteś patologią, fajnie, że się do tego przyznajesz. Wi... O! Widzisz tylko czubek swojego nosa? Patologiczna... Nie myśl, że nagle będę taki jak ty. Choć muszę przyznać, że akurat widzów Naruciaka bardzo dobrze traktujesz. Oni zasługują na to, żebyś ich obrażała i wyśmiewała. Tutaj akurat robisz dobrze. Icy twierdzi, że jakie zawody są żałosne. Oho. Będzie, będzie, będzie jechane. Dlatego, bo wy nie szanujecie prosty, prostytucji i to potępiacie i tak szczerze to jej tok rozumowania na tym, w tym przypadku ma sens. Nie może być tak, że wy czegoś szanujecie, a sami wymagacie szacunku wobec zawodów, które wam odpowiadają. Kolejny dowód na hipokryzję fanek yy, Naruciaka to...
No dobra, ee, zrobię drugą część. Póki co. No. To nara.